Pyta się pani Mariola, czy będzie z tym mężczyzną, imienia nie wyjmę tutaj, czy pani będzie z tym mężczyzną? Już patrzymy sobie, co nam wyjdzie. To znaczy tak, ale tutaj widzę, że ogólnie będziecie razem ze sobą, natomiast widzę, że mogą być jakieś problemy. Mogą być takie momenty po prostu przerwy, czyli może być, potem odejść od pani, potem znowu być i tak wokoło. Na pewno jest zainteresowany panią, ale u niego tak widzę, że może być to po prostu bardzo takie, powiem, mogą być takie spotkania po prostu nierównomierne, czy może po prostu mieć takie problemy czasami. Spójrzmy sobie, co karty przewodnie do Pani mówią, jakie jest przesłanie aniołów Atlantydy. No proszę, wyszła karta romansu, czyli jest to bardziej romans, który może być przede wszystkim różnie, prawda? Może on raz trwać, potem mogą być przerwy. Tak to widzę. Nie będzie linii tutaj ciągłej, więc tutaj zdecydowanie tak to po prostu wygląda. I spójrzmy, jaka karta dla Pani kolorów. Co mówią karty kolorów dla Pani? No proszę. Ustal granicę. Co mamy dalej? No proszę. Jakby miej wpływ na związek, czyli dodaj takiej atrakcyjności po prostu. I tutaj właśnie jest taka karta, która dla mnie mówi, ona mówi, że żyj po prostu wspaniałym życiem. Jest to karta, która mówi o tym, żeby tutaj myśleć o sobie, nie myśleć tylko o kimś innym, ale myśleć po prostu o sobie, więc przepiękna karta.